My mamy prawo, przynajmniej mentalnie, nie tyle domagać się od prezydenta zahamowania tego monopolu władzy, ile wymagać.
Wydawało mi się, że ludzie opozycji chcą głosować na Trzaskowskiego, żeby mieć prezydenta, który może powstrzymać tę władzę. A pani teraz od Andrzeja Dudy chce wymagać tego, na co nie mógł się przez sekundę zdobyć w ciągu 5 lat?
Chcę. A jakie mam inne wyjście? Słucham. <laughs> Teraz ja panu zadaję pytanie.
Następne wybory mamy za 3 lata.
Tak, nie. To znaczy mnie się wydaje, że trzeba żyć dalej tak, jakbyśmy żyli, mimo wszystko w kraju demokratycznym. To znaczy domagać się, nie, właśnie nie udawać, po prostu wetem jesteśmy my.
Czyli mamy udawać przed sobą trochę.
Ta część społeczeństwa, która pokazała tę siłę w kampanii Trzaskowskiego, ta taka jeszcze z epoki, ja pamiętam, solidarnościowej, to był ten rodzaj entuzjazmu, ten rodzaj takiej czystości intencji.
I jak mamy objawiać to weto? Bo podoba mi się hasło, nawet dobrze brzmi. My jesteśmy wetem, ale jak objawiać to weto?
Tak.
Nikt nam żadnej ustawy na biurko nie podstawi.
No nie, ale jest prezydent, ja wiem, że niewiarygodny, oczywiste to jest, że niewiarygodny, natomiast rzeczywiście chyba trzeba wziąć pod uwagę, że to jest jego ewidentnie ostatnia, już po prostu ustawowo ostatnia czas kadencji, cynicznie mówiąc, że będzie chciał prawdopodobnie później coś też robić, więc być może rzeczywiście nie będzie tak na pasku partii jak kiedyś, bo myślę,
A nie sądzi pani, że uległość ma w genach?
ja nie wiem, bo
I że pan Kaczyński to doskonale wyczuł?
nie jestem psychologiem, nie umiem, mnie się wydaje, że raczej taki człowiek, jakim jest prezydent Duda, raczej kalkuluje w swojej sprawie bardziej i myśląc w ten sposób, niż, znaczy, taką należy mieć nadzieję, no bo inaczej to co popaść w depresję.
Czyli że będzie lepszym prezydentem z powodu cynizmu, tak? A mam pytanie, czy pani emocjonalnie była bardzo wkręcona w tę kampanię? Czy tak z lekkim dystansem, czy bardzo w środku?
Ja byłam emocjonalnie bardzo wkręcona, ponieważ po prostu zależy mi jak tej połowie społeczeństwa na tym, żeby ta władza nie miała monopolu, żeby to nie szło dalej w tę stronę, żebyśmy mieli niezależność sądów i tak dalej. W związku z tym oczywiście, że tak, natomiast ja należę do tej trudnej cząstki społeczeństwa, która ma też wiele ale i wiele zastrzeżeń do wdrażania, powiedzmy, demokracji liberalnej w Polsce. Ja jestem w dużym konflikcie.
Znaczy, ale do tego jak była wdrażana przez ćwierć wieku, tak?
Tak, ale ja rzeczywiście, no i Trochę jeszcze dłużej pobyła sobie. Była tak. Ja jestem w pewnych konfliktach.
Ale czy mówi pani o jakichś ekonomicznych działaniach konkretnych, czy bardziej o takim nastawieniu emocjonalnym, lekko protekcjonalnym wobec cudzysłów ludu?
No, to jest mało powiedziane moim zdaniem, lekko protekcjonalnym, aczkolwiek wolałabym, żebyśmy o tym rozmawiali za 3 lata, bo to nie jest może moment. Natomiast uważam, że rzeczywiście stosunek do narodu czy społeczeństwa był taki nieprzejednany.